Siemanko, no dzisiaj trochę jaśniej. Ostatnio jechaliśmy tutaj tym mostem. No, znaczy ja jechałem, wam pokazałem. Dobra, słuchajcie, to tak, teraz wam pokażę go jasnym tutaj ten most. Jest, kurde, zajebisty. Widok jest, kurwa, mega. I tam jest zaraz ten control station. No ten drugi most to, kurde, jak dojadę, to już będzie ciemno, bo kurde, stałem 40 minut i no, obiad jadłem. <laughs> No i dlatego jestem trochę plecy z czasem. Lubi tu zawiać. Widoki wam powiem tutaj, kurde, o, te skały są zajebiste. Lubię tą trasę. Nos mnie swędzi, będę zły. Chuj, zaraz będzie ruda na porżu. Już muszę buty ubierać, czy nie? Sorry, musiałem sobie kabel wyknąć, kurde. No, lubię te widoki tutaj, lubię tu jeździć na Kristiansand. Dalej jest też jeszcze lepiej. Kurde, no. Co tam je? Jechać, kurde. Bo mnie zaraz 10 godzin strzeli jazdy dzisiaj, kurde. A jeszcze mi zostało półtora, nie, godzina, no półtora godziny mi zostało, coś takiego. Do dziesiątki, żeby wyjechać. Z godzina, kurde, 18, ileś tam. Nie, 18 zaraz, to 3. Dzisiaj piękny dzień, naprawdę fajnie. No taki wiaterek chłodny, ale fajnie było. Ciekawe, jak będzie dalej. Co tam jest za impreza? Pusto! <laughs> Ruda, gdzie ty jesteś? Nie ma. Nie ma Rudej, nie ma. No i tu generalnie, tu możecie stanąć, jak jedziecie od Skien w górę do Oslo. No i tu macie taki mały parking, gdzie tam można by było stanąć na 4, tak? Na 4 auta. No i tyle, no i tu też można właśnie tam, nie wiem, czy tam kibel jest, ale bo tam nigdy nie stawałem. Jakoś tak nie miałem jakoś okazji, bo tak nie, jakoś nie wyszło, żeby tutaj stanąć. Także, ale chyba kibla nie ma tam, musiałbym zapytać na grupie chłopaków. A będzie słońce nam walić. Także ten, no tak to kurde.
No, także tak to wygląda. Tutaj ten most, ten drugi, no ja spróbuję, ale ja nie obiecuję, że ja dojadę, jak tam będzie jasno. No powinienem tam być za 20 minut, więc no może, jak nie to rano. Coś tam wam wrzucę. Takie krótkie filmiki po 5 minut, kurde, tam nie ma co szaleć. Dobra, słuchajcie, my się widzimy za 2 tygodnie tradycyjnie, coś wam tam podrzucę. I tyle, no. Dobra, trzymajcie się. Bajo!